Siema, witam w drugim odcinku Zagrajmy w Unreal Tournament z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Kontynuujemy tam, gdzie skończyliśmy ostatnio, em, czyli w arenie Arcane Temple, która ma taki wygląd, kurczę, który nie kojarzy mi się za bardzo i te stwory również, powiem szczerze, nie pamiętam ich zbyt dobrze. Więc nawet nie jestem pewien, czy, czy ta arena to po prostu jest... O, czy ona jest z, właśnie z podstawki, czy, czy może... No dawaj, dawaj, dawaj. O, i to jest Reaper. Tej broni jeszcze nie miałem w, w poprzednim odcinku. To jest broń, która strzela, tak jak widać, takimi piłami tarczowymi. I co jest w tej broni fajne, to to, że ona może właśnie headshoty robić. Może robić headshoty, ale również... Ale zaraz zginę, bo... Wow, Redeemer! To <laughs> nie miałem w ogóle startu. Redeemer to jest taka bomba atomowa jakby. Ktoś tu do mnie strzela. Nawet ciekawa arena, powiem szczerze właśnie. Tylko ktoś mnie tu ostro tyra. Dostał w łeb. Nie pamiętam tej areny, kompletnie jej nie pamiętam. Także właśnie nie wiem czy... Bo to jest ta wersja e, Goty, czy tam Complete Edition, a ja miałem przez całe życie podstawkę tej gry, więc możliwe, że ja nie miałem po prostu tej areny, no nie? Ale przykampiłem chamsko. Okej. Ops, nie to chciałem zrobić, trochę mi nie pykło. Wow, wow, wow. Ale mi śmignął. Ja też. Dobra, dobra, ja nie będę tu... Ktoś mi napisał w pod komentarzu pod, pod tamtym odcinkiem, że nie mam cela. No, może coś w tym być, słuchajcie, no. Nie będę tutaj udawał jakiegoś progracza, bo nie jestem nim. Zresztą miałem bardzo długą przerwę od grania na komputerze, bo nie grałem na pececie dosłownie no z kilkanaście lat, bo odkąd kupiłem Xboxa trzysta sześćdziesiąt, potem P S cztery, Switcha, P S pięć, to przez te wszystkie lata w ogóle nie grałem na pececie, czyli od roku dwa tysiące czternastego, czyli jedyna-, przez jedenaście lat w ogóle nie grałem na, na pececie, także no nie będę udawał, że jestem jakimś prograczem, bo, no bo nie jestem, tak? No i nie mogę to trafić. Dobra, dostał w łeb. Muszę jakoś w ogóle wygodniej sobie chyba usiąść, bo mam tak nienaturalnie wygięty, wygiętą rękę w łokciu, co mi ogranicza trochę ruchy ręką. Gdzie mnie to wyniesie? Gdzieś pod wodą się znaleźliśmy, ciekawie. Śmiesznie bekają te stwory jakoś tak nie po ludzku. Dobra, mamy na razie przewagę, ale nie jakąś taką znowu dużą przewagę. <clears throat> Okej, spróbujemy. O, tu ktoś był? Gdzie on był?
Słuchajcie, bo na ogół myszka służy <laughs> do pracy z Excelem i tego typu rzeczami. A już nie pamiętam, kiedy grałem na myszce, więc no okej, no gram jak cienias. Jeżeli komuś to przeszkadza, no trudno. Ja tam się bawię dobrze, no. Nie, nie, nie udaję tutaj jakiegoś progracza, bo nie jestem i to nigdy tak, takiego czegoś nie powiedziałem. Także spoko, nie? Chodzi o dobrą zabawę przede wszystkim. A jest to gra, w którą grałem przez bardzo wiele lat, także... Wow! Się zagadałem i dostałem strzałem w kolano. No nic, dobra. Szkoda, bo straciłem trochę broni, miałem fajne bronie. Coś mi nie idzie za dobrze w tej arence, zobaczymy, że się jeszcze rozkręcę. No tak jak mówię, słabo ją znam. E, jeszcze co chciałem poruszyć. Też ktoś inny napisał komentarz pod filmem, poprze-, pod pierwszym odcinkiem, że, że, um, że powinienem spolszczenie zainstalować do gry. No ale ja powiem szczerze, no widziałem Redeemera, to już, to już była pewna śmierć. E, nie wiem, po co miałbym instalować spolszczenie do tej gry, jak tu w ogóle nie ma ani dialogów, ani, ani nic takiego. Także trochę to się moim zdaniem mija z celem, no bo to jest taka, to nie jest gra, w której się czyta coś, albo, albo rozmawia z kimś, albo w ogóle chodzi tylko o siekę, także nie wiem. A jeszcze odnośnie komentarza właśnie, że mam słabego cela, może, nie wiem, może to też dotyczyło tego, że kurde, usmaży mnie jak nic. Może to dotyczyło też tego, że strzelam e, na przykład z rakiet w podłogę czy w ściany, ale to akurat nie wiem, nie wynika to z tego, że nie mam cela, tylko ja celowo strzelam w ściany albo w podłogę, żeby wybuch rakiety zranił kolesia, no bo trafić bezpośrednio w typa ze... O kurde, znowu ten typek. Trafić bezpośrednio w kogoś z rakiety to jest ciężka sprawa. O, jednym strzałem dostał. Okej. No, także lepiej strzelić w podłogę na przykład, czy coś, bo wtedy, wtedy po prostu dostanie przy okazji odrzutem, nie, z tej rakiety, a jak mielibyśmy trafić kolesia centralnie, no to... O ty chamie. Dobra, chyba tu apteczki były. Zaraz jak się tam wchodziło po te apteczki. Podobnie Flak Cannon w drugim trybie też, też lepiej w niego, z niego strzelać w podłogę. No chyba, że mamy taki czysty strzał, no w ciasnym pomieszczeniu czy coś, to wtedy można. No jak tam doskoczyć? Nie da się chyba. No powiem szczerze, tutaj nie idzie mi za dobrze w tej arenie, także sorry.
W ogóle moja myszka to jest taka typowo biurowa myszka, najtańsza myszka za jakieś dziesięć złotych, także no też nie mogę tu oczekiwać jakiejś niesamowitej precyzji strzelaniu. Kurde, no ale teraz to już... Ile ja mam w ogóle fragów? Dobra, jeden zmielony. Mm. Gdzie kampisz? Gdzie kampisz? Uciekł skubany. Gdzie kampisz? Wyłażą, kurde. Nie no, to, to nie będzie mój popisowy odcinek. W ogóle dziwna sprawa z tym pierwszym odcinkiem, bo chyba YouTube go trochę podpromował z jakiegoś nieznanego mi powodu i nabił on naprawdę ładne wyświetlenia. Mimo że mój kanał jest no, malutkim kanałem, nieregularnie wrzucającym filmy z bardzo małą liczbą wyświetleń, no ale jednak no byłem zaskoczony, że ten pierwszy odcinek został tak podpromowany przez YouTube'a. Sprawdzałem sobie w statystykach, to w ogóle go wywaliło na stronie głównej wielu osobom, dlatego ma takie wyświetlenia. To tak troszkę sztucznie nabite, bo niekoniecznie osoby, które go wyświetliły, to wyszukiwały tego filmu, tylko po prostu ee, ale mi się posypało trzech z rzędu. Czwarty nawet, super. Tylko żebym jeszcze go zabił. Mam wrażenie, że te takie kurcze jaszczury trochę wyglądające jak z Turoka. Wow! Mam wrażenie, że oni są tacy szybsi niż... Do... Eee, dobra, zabił. Jeszcze w tym samym miejscu się dosłownie zespawnowałem. Zaraz mnie zabije drugi raz. O, <laughs> no to już nie miałem takiej dużej przewagi. No trudno. E, także no YouTube podpromował tamten film ewidentnie, nie wiem czemu. Więc nabił on trochę sztucznych, może, no może nie sztucznych, a może dzięki temu ktoś będzie dalej oglądał. No w każdym razie nabił trochę wyświetleń, ponad pięćset, może już nawet sześćset w tym momencie. Dobra, Grinder, dwadzieścia fragów, e, trzech przeciwników. Jedziemy. Zobaczmy, tu ma rękę. Nie... No nie, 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 nie. Dobra, zaraz się uzdrowimy. On pierwszy złapał rakietnicę, ale... Aha, ha. Pozamiatane. Zrobiłem z ciebie mielone kotleciki. Chyba kojarzę tą arenę. Czy muszę ją na pewno kojarzyć, bo to jest na pewno arena z podstawowej wersji gry. Ale mnie przesiekali. Ale nie za bardzo mi się ona podoba.
Dobra. Z Reaperkiem pobiegamy, może uda się komuś łeb odciąć. W lewym można też sobie zrobić krzywdę, bo ta, ta tarcza się odbija i może wrócić i również nas zabić. Więc trzeba uważać. Natomiast w drugim trybie, jak strzelamy prawym przyciskiem myszy, o, no to właśnie się zraniłem niechcący, to strzela taką wybuchającą tarczą, także... Dobra. Zabity. O, tu ktoś biegł. Gdzie on biegł? Wow! Dobra. Rakietnica, no rakietnica jest, czasami się... Kurde. Sufit mi wyskoczył i się sam zraniłem niechcący. No ale no to nic. Dziwna ta arena, jest takie metalowe platformy, kurde. Jakaś huta to jest jakby stali, coś w ten deseń. Dobra, zabity. I zdrówko wzięte, może pójdę z powrotem, to... O! Wyłaź. No co jest? Nie chcesz się bić? No nie chciał, to nie chciał, no. Ja skorzystałem, nie? Winda. No dobra, jedziemy windą. Nawet nie wiedziałem, że ona tu jest. Muszę też na jakiejś arenie w końcu ja zdobyć Redeemera i go użyć. To jest taka najpotężniejsza broń. O, jestem teraz jakby niewidzialny, czy mam quad damage chyba? Coś takiego. Tak, no. Zadaję zwiększone obrażenia w tym momencie, jak jestem taki fioletowy. Mielę każdego jak kotlecika, dosłownie. Z jagnięciny. O. No już zaraz nam się to skończy. Chodź tu, koleżko mój. Dobra. To jest chyba tego niebieskiego to mam wrażenie, że zabiłem ze trzy razy pod rząd kolesia. Dobra, a spróbujmy wyrzucić teraz sześć rakiet w formie granatów. Wow! No ale mnie usmażył, cackałem się, kombinowałem. Dobra, Reaperek może być, będziemy się... O. Dawaj łeb, dawaj łeb, dawaj łeb. Nie mogę trafić. A dobra, dostał w łeb. Łeb mu spadł. Nie. Dawaj, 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 dawaj. Wow, wow, wow. Właśnie, nie trzeba stać przy, przy... Ten skąd się tu wziął? Strzelamy tą samą amunicją, bo... No i on wygrał. No ja tak na chama poszedłem, nic się nie czaiłem w ogóle. Tylko ogień i do przodu. No nic. Ale jeszcze nie powiedziałem ostatniego słowa. Gdzie, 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 gdzie te tarcze mi tu? Zaglutujemy gościa.
Ta glutownica może i wolno strzela, ale ma po, po, potężny wygar, bo te gluty to naprawdę zadają dość spore obrażenia, także nie jest... No dawaj, minigun versus minigun. No ja wygrałem, ale... O, jeszcze glut porządny tu wyleciał. Ciekawe od kogo. W każdym razie no... Jestem przesiekany dość mocno, ale okej. Trochę się podleczyliśmy. Um, jeszcze cztery fragi do końca. O nie, on ma quad damage, ale na szczęście... O, jeszcze sam się w bebechy chlasnąłem właśnie. O, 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 o. Tarcza wróciła i mnie popieściła osobiście. Właśnie no, jak, jak się gra w trybie turniejowym, to jest mało botów i ciężko się czasem znaleźć. Dobra. Wow, wow, wow. Kurde, w plecy. No ja nie lepszy, też parę razy zdarzało mi się komuś strzelić w plery. A, a jak trzymamy prawy, to ładujemy takiego super wielkiego gluta. Wow! Jak poleciałem. No dobra, nie, jakoś nie jestem zwolennikiem tej broni. Eee, także no, pozostanę chyba przy zwykłym pistoleciku. Lub ewentualnie właśnie miniganie, który właśnie podniosłem, bo to całkiem przyjemna wymiataczka. Ło, o, o, ale prosto na klatę przyjąłem. Ale to chyba nie on mnie zabił. Chyba ktoś inny to był. Flak cannon to jest jednak flak cannon, czyli można powiedzieć shotgun w pewnym sensie. Więc to jest dobra broń, nie ma co wybrzydzać. Nie smaż mnie! No czego mnie smażysz? Kurde, no coś mi dzisiaj nie idzie. Ostatnio mi lepiej szło. Też siedziałem wtedy na innym krześle. Dzisiaj siedzę trochę na niższym krześle. Bo wtedy taki byłem, kurczę, bardzo mocno wyprostowany. Teraz siedzę na trochę niższym krześle. O, zabije mnie. No. Kurde, źle, źle, źle jest. Dwa fragi mi tylko brakuje, ale jak ktoś mnie wyprzedzi, to przerżnę ten meczyk. A nie mogę go przerżnąć. No nie, nie gadaj no, chłopie. Hopie, hopie. Ten będzie siedział tu. Czasami trochę ten ogień z lufy i w ogóle te efekty takie świetlne, szczególnie właśnie ten ogień, dym z lufy, to potrafi zasłonić cel. Kolejna arena. Malevolence. dwadzieścia fragów. Okej, jedziemy. I to będzie chyba już ostatni meczyk w tym, w tym odcinku. Jeden taki robot, robotyczny jaszczur. Złapę tylko łyka kawki.
Dobra, zaczynamy. Powinna być snajperka. Nie, rakietnica, to dziwne, bo kule do snajperki leżą. No nic. O, tutaj mamy giwerkę, która się nazywa Pulse Gun. E, bo w pierwszym odcinku chyba nie powiedziałem, jak ona się nazywa, tylko nazwałem ją czymś, co strzela zielonym czymś. Dobra. O proszę. Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Dziękuję panom. Zapewniliście mi dobry początek tego meczu. Dobre wejście w mecz w zasadzie. Wow, tarcze. Okej, ten tak wyglądał robotycznie, myślałem, że będzie groźniejszy, ale... Ej, chamie... Dobra, pieczony. Dobra. Nie chciałem się z nim bić już bardziej, bo mam tylko trzydzieści H P. Więc teraz, dobra, złapaliśmy H P. O, wow! Znów mam trzydzieści H P, czyli wszystko to, co nadrobiłem, to niestety on mi zabrał. No nic. Trzeba się będzie gdzieś podleczyć. Są areny, które znam lepiej, są areny, które znam gorzej, mimo że grałem w tą grę przez wiele lat. To oczywiście wyrobiłem sobie jakieś tam swoje ulubione areny i tylko na nich grałem, więc niektóre, mimo że na przykład grałem na nich kiedyś tam, ale, ale na tyle dawno, że no nie jestem w stanie tego po prostu sobie wszystkiego zapamiętać po tylu latach. Skurkowany, no. Ech, myślałem, że go zabiję. No trudno się mówi. O ty, ty. Skąd mnie tu? Dobra. Pancerz ja, bo poproszę. Dobra, mam sto na sto, więc jest się czym rządzić. O i proszę, snajperka się znalazła. Nie wiem, czy czuję się na tyle mocny, żeby właśnie z niej strzelać. Kiedyś to headshoty to robiłem, kurde, w locie dosłownie. Ale no niestety. Pamięć mięśniowa zanika, jak się nie gra. Wow, wow, co to było? Jakieś fikoły mi tu strzelał koleś. Ten jeden jest na górze. Fikoły mi tu strzelał, napierdzielał. Ole ham, rocket jump, ale sam się zabił. Ha, ha, ha. Dobrze ci tak. Dobra, będziemy po leczenie. Podleczymy się szybciej. O, snajpa. Nie wiem, co on tam robił, ale stał sobie po prostu jak widły w gnoju. No i kosztowało go to niestety życie. Wow! Ale snajperka to ma wygar.
Dobra, nie będę się pieścił. No, no właśnie. No jeszcze w tym samym miejscu, gdzie zginąłem, się zespałniłem, bez sensu. No dobra. Zemsta. Zemsta Azteka. O nie! Wow, fajnie, udało się. Wyją- zdobył to, kurczę, ten quad damage, czy jak to się tam nazywa. No. Skubany, no. Ale ma, mają technikę różnych cudów. No kurczę, no powiem szczerze, że chyba się robi coraz trudniej. Pierwsze mecze były... Właśnie nie pamiętam, czy to tak działało w tej grze, że, że po prostu z meczu na mecz ta inteligencja botów robiła się coraz wyższa. W każdym razie takie to sprawia trochę wrażenie, albo to ja gram dzisiaj gorzej niż ostatnio. Ale fakt faktem, tamte areny z pierwszego odcinka były mi bardzo, bardzo dobrze znane. Natomiast tutaj to muszę troszkę... Widzieliście to? No bez sensu. A jeszcze się zespałniłem tutaj, ale przynajmniej, przynajmniej pancerzyk mogłem sobie zdobyć. Ale jakaś lepsza giwera by się przydała. Dobra. Snajperka może być. Nie pogardzę. Przy okazji trochę kul do niej, bo dużo tu ich nie mamy. Może tego pulsgana wezmę, on jest dobry właśnie, żeby przysmażyć. Smaż się. Dobra. Ale nie wiem, chyba jeden wpadł mi, a jeden wpadł nie mi. Chyba na dole coś słyszałem. No dobra, miałem pancerz, więc jeszcze jakoś to przeżyliśmy. To teraz Black Canonik bierzemy i będziemy z niego strzelać. To ja go zabiłem? Nie wiem sam. Nie no, czternaście mam, miałem trzynaście chyba. To smażenie to jest takie wkurzające. Jak cię wezmą na ten... na tą falę. O, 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 quad damage. Idę stąd. Ej, no nie rób tak, nie rób mi tego. Tyle broni miałem. A mnie ty. Why you do this? Why you do this? O, <laughs> ha, ha, ha. To było dobre. Nie wiem, dlaczego on stał i się nie ruszał. Ale moja ta, <laughs> kurczę, pulsowa kulka mogła na spokojnie dolecieć. Jakaś moja ręka ma dzisiaj lagi, dosłownie. Bez, bez kitu, no. Skaczą jak małpy w cyrku. Dobra. Jeszcze sam się zraniłem moimi tymi opiłkami.
Dobra, zabity. Na szczęście ona, nie ja. No i... O, ale mnie posiekał. Chyba headshota mi w ogóle zrobił, bo się taka krwawa maziaja zrobiła. No nie było to za zabłyśnięcie z mojej strony, no ale tak wygrywam, także jest, jest okej. No ale przypominam, że gram na poziomie trudności Experience. Przeżył to? Kurde, ham jeden, no. Prrr. Do dupy. Nie no, chyba totalnie koleś wybiegł za mną i w plecy pierdzielnął. Dobra. Uff, ciężki mecz to był. Łyk kawki, jedziemy dalej. O, Galeon, to ten tą arenę pamiętam dobrze. Lubiłem tu czasem grać na Team Deathmatch. Tu mamy dwadzieścia pięć fragów do zrobienia. I ogólnie zostało już niedużo, więc zajmiemy się tym w kolejnym odcinku, a na dzisiaj to wszystko. Jeżeli ktoś oglądał, to bardzo dziękuję za uwagę. Wiem, że nie grałem może jakoś rewelacyjnie, ale mam nadzieję, że będzie lepiej, zwłaszcza jak będę grał na arenach, które pamiętam. Także cześć.